Sędzia Tuleya.
To dla mnie wzór odważnego sędziego.
Dziś on,
a jutro każdy inny sędzia
może znaleźć się na celowniku władzy
uzbrojonej
w ustawę kagańcową.
Uderza ona nie tylko w sędziów,
ale i w nasze prawo.
Dlatego liczę na Komisję Europejską,
że skieruje tę haniebną ustawę do
Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej
wraz z wnioskiem o zatrzymanie jej działania.
Stoję solidarnie,
ramię w ramię z
sędzią Tuleyą.
Jeśli chcemy być wolnymi ludźmi, wolnymi obywatelami, to musimy mieć niezależne sądy i niezawisłych sędziów. Jeśli nie będzie niezależnych sądów i niezawisłych sędziów, myślę, że prędzej czy później stracimy swoją wolność.
Panie sędzio, bardzo dziękujemy. Życzymy odwagi i wszystkiego dobrego.
Igorze, jeśli widzisz ten film, wierzę w ciebie i dziękuję ci za to, co robisz dla nas wszystkich.
Ramię w ramię.
Ramię w ramię.
Ramię w ramię.
Ramię w ramię.
Ramię w ramię z sędzią Tuleyą.